Klejenie dibondu z pleksą. W tym wypadku przykleimy literkę do dibondu. Jak zawsze odtłuszczamy. Użyjemy kleju C C dziesięć dwanaście, tego gęsiejszego, czyli P H V C L R. Jednak jeżeli nie jest ważny kolor, czyli e, oczywiście no tutaj mamy przeźroczysty, ale jeżeli e, może być inny kolor, e, który możemy użyć, to e, zalecanym jest klej G B dziesięć zero pięć lub dziesięć dziesięć. To jest różnica tylko w czasie. Literka i nakładamy. Jeżeli mielibyśmy większe jakieś litery z grubszej pleksy i chcieli kleić pod kątem, to pamiętajcie o tym, że na czas wiązania chociaż tego wstępnego na te piętnaście dwadzieścia minut musimy tak zablokować, czyli nawet czy taśmę papierową przykleić, żeby literka nam się nie poruszyła. No i zostawiamy do związania. Jak widać, przesunęła mi się tutaj przy nagraniu, po prostu ruszyliśmy za szybko i ten klej nam wyszedł. Z tym, że tak jak widzicie, idealnie przeźroczysty, nie ma problemu z tym, że znaczy no z daleka to i tak jest niewidoczny, no ale lepiej wiadomo estetycznie to, żeby, żeby tego unikać. No i pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie to naj, że tak powiem, im, najmocniej to skleić, a kolor nie jest ważny, no to wtedy G B dziesięć dziesięć lub E Z A dziesięć. Eee, a tutaj C C także pokażemy. Spróbujemy na przykład takie wygięcie, zanim potem normalnie to już by było zniszczenie materiału, ale zobaczcie, pękła, e, pękła litera. Tutaj to widzicie, odchodzi już farba e, od e, aluminium, czyli i tak już mamy zniszczenie samego materiału, żeby nie.
A, to dalej już nie ma co. Kolejny kawałek. O, kolejny kawałek pęk. Odchodzi farba już, także no klej, tak jak widzicie, i tak jest mocniejszy od samej farby tej proszkowej na dibondzie. Jak już coś ma się uszkodzić, to, no to będzie to raczej pleksi. Chociaż to, co mówię, pamiętajcie o tym, że lepszym, jeżeli nie ma znaczenia kolor, jest ten G B dziesięć dziesięć lub jeżeli biały, to jest za dziesięć piętnaście W H T. A tak jak widzicie, przeźroczysty też nie ma z tym problemu.